Drodzy rodzice, rodzice chrzestni i dziadkowie, przed nami piękny czas pierwszych komunii świętych. To wyjątkowy moment, w którym serca dzieci otwierają się jeszcze mocniej na Pana Boga. Warto w tym dniu podarować im coś, co będzie nie tylko pamiątką, ale też pomocą w modlitwie. Różaniec. Już siódmego października obchodzimy święto Matki Bożej Różańcowej i to właśnie wtedy w wielu parafiach poświęca się różańce, które później towarzyszą dzieciom w ich pierwszych krokach wiary. Jeśli chcecie obdarować swoje dzieci, chrześniaków czy wnuki czymś wyjątkowym, różańcem przygotowanym specjalnie na pierwszą komunię świętą, zapraszam do składania zamówień już teraz. Dzięki temu macie pewność, że wszystko będzie gotowe na czas, a koszty rozłożą się spokojnie, bez pośpiechu i stresu. Niech to będzie dar od serca, który pozostanie z waszymi bliskimi na całe życie. I niech ten różaniec stanie się dla dzieci nie tylko pamiątką, ale przede wszystkim mostem, który prowadzi ich serca prosto do Maryi i Jezusa.